Serdecznie wszystkich Państwa witam na inauguracji tego nowego roku akademickiego.
To 12. edycja. Mamy jak co roku 50 studentów. Najstarszy senior miał 94 lata, a najmłodszy wiadomo, że 60, bo to minimalny wiek.
Interesują mnie wykłady dotyczące mojego zdrowia, moich chorób. Oczekuję nowych wiadomości, że dowiem się tego, czego jeszcze nie wiem, czego nie słyszałam i będę to stosować w swoim życiu.
Ja, student, studentka Uniwersytetu Zdrowego Seniora, uroczyście ślubuję.
Od 6 lat jestem samotny i bardzo mi się chce naprawdę do ludzi, do ludzi, jeszcze raz do ludzi, a jeżeli ktoś prezentuje sobą ten poziom, jak tutaj mogę usłyszeć, to tego mi trzeba.
Zajęcia się składały tak jakby z dwóch części, więc mamy wykład i zawsze jest najpierw wykład, a potem są ćwiczenia bądź ćwiczenia praktyczne. Jeżeli chodzi o wykłady, to są najczęściej takie zagadnienia dotyczące zdrowia osób w wieku starszym. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, to różnorodne, bo od Nordic Walking po pielęgnację wnuczka, prawnuczka, poprzez zajęcia z komputerem.
Miasto wspiera inicjatywę, ponieważ ważny jest zdrowy senior, ważna jest osoba świadoma swojego zdrowia, swoich słabości, też swoich ograniczeń w pewnym wieku, ale też przełamywania tych ograniczeń, mądrego, nie na wariata, a pod kierunkiem specjalistów, uzyskania odpowiednich informacji, odpowiedniej wiedzy, po to, żeby potem zdrowiej, fajniej, mam nadzieję, że weselej, a na pewno nie smutno żyć.